Wow, ale strzały! Ale odleciałeś, gościu!
Strzelaj! Bez rozkazu!
I oto po raz kolejny Poznań na trzy dni stał się jedną ze światowych stolic świata fantastyki. Pyrkon tego roku zgromadził ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy ludzkich dusz, kolejny raz pobijając swój własny rekord. Pierwszy Pyrkon, który odbył się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, zgromadził około czterysta osób. Jednak dziś, dwadzieścia pięć lat później, wydarzenie jest największym festiwalem fantastyki w Polsce i jednym z największych w Europie, a i pewnie jednym z większych na świecie. Ta skromna relacja nie będzie w stanie pokazać jednego procenta tego, co się tam działo, jednak żaden człowiek nie jest w stanie doświadczyć całego Pyrkonu. Pozwólcie więc, że pokażę wam swój malutki fragmencik. Luffy otrzymał ciasteczko, jak oceniasz? Następnym razem przyniosę wielkie mangowe mięso. Umiesz się złowieszczo zaśmiać? <laughs> Pod relacją z pyr Pyrkonową sprzed pięciu lat Merta zostawiła komentarz, że następnym razem chciałaby kogoś pozdrowić. Merto, kogo chciałaś wtedy pozdrowić te pięć lat temu?
Wtedy nie mam pojęcia, ale teraz pozdrawiam Dramcie.
Pozdrawiamy Dramcie. Mogę skamerować twój kaczy outfit? Kurczę, od stóp do głów kaczki, nawet na kroksach malutkie kaczki.
Ja nie chcę podpowiedzieć.
Oh my god.
Chcecie po kaczce?
No da. Oh my god, druga kaczka z Pyrkonu. O Jezu. A te są żółte. Są też inne kolorki? Są inne kolorki. Ale ja nie mam żółtej jeszcze żadnej. Chcę żółtej.
Bardziej tu, od góry tak. Trzeba to trafić, bo to jest taka stara piszczałka już.
Co Kaido robi w wolnym czasie?
Jeszcze na końcu.
Kaido się córką tak nie interesuje.
Którego tego małego?
Tak.
Zrobił w swoim dnie, nie pomogło.
Goni mnie śpiewając tę piosenkę. Przecież to zwykły dziobak, nie ma kapelusza.
Słuchaj, bo potrzebuję pomocy.
Szukam okręgu trzech stanów. Więc jest stan ciekły, stan gazowy i stan stały. Ale masz fajną tabliczkę Freehacks.
Dziękuję. Piękna jest.
No.
Go.
Pani Maru, czy chciałaby pani kogoś pozdrowić?
Dzięki.
Pozdrawiam Nikusię, która na pewno to ogląda, ponieważ ma dostęp do internetu i mojej karty kredytowej.
Ja pozdrawiam mojego brata, którego zostawiłem tutaj. Nie wiem, gdzie jest.
E, Idź go szukaj, człowieku.
On sobie da radę, ma dwadzieścia sześć lat.
Aha.
Pozdrawiam Andy'ego, on tam siedzi.
Wow, mogę pozdrowić.
Tak.
Dobra, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
O!
Jestem taka śmieszna, omega, omega.
To, to musi być na kamerze. Pokaż mi swoje towary. Mamy jeszcze tylko tyle karteczek. Było ich sto, zostało ich może dwadzieścia. Proszę bardzo. Ale mega masz włosy.
Dzięki.
Co za karteczkę? Wild karteczka appeared.
Ale teraz możemy to prze... Dawajcie! Ci, którzy chcą z nami zatańczyć belgijkę, to zapraszamy do kółeczka.
Przyszli.
Raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu, który się tnie. Halo! Próba mikrofonu, który się tnie. Dobra, e, wszyscy gotowi? Dobra, to zaczynamy, nie?
Belgijka to już część tradycji Pyrkonu, tak jak wielu innych konwentów. Tę, którą widzicie, rozkręciliśmy podczas meetupu Surreakcji. Widzieliście już z tego meetupu kilka fragmentów, jednak całą osobną relację wrzucę w osobnym odcinku. Podobnie jak postaram się wrzucić filmik z meetupu One Piece'a. A swoją drogą to, że w tym momencie gadam, to wszystko jest częścią szczwanego planu, by zagłuszyć Belgijkę, by YouTube nie wyłapał praw autorskich. To jest tak szczwane, że aż poproszę o oklaski. Dziękuję. Oklaski były tak udane, że aż z wrażenia pozwolę sobie opowiedzieć trochę na temat etymologii słowa pyrkon. Wiadomo, że pyrkon jest od pyry, ale od czego jest pyra? Hmm. Jedna z hipotez mówi o tym, że poznańska pyra wzięła swoją nazwę od kraju Peru. Ziemniaki pochodzą z Ameryki, więc ma to sens, tym bardziej, że dawniej pyry nazywano także perami. Jednakże skąd wziął się konwent i czy ma coś wspólnego z konwencją?
Otóż tak, konwent i konwencja pochodzą od łacińskiego convenire. Con znaczy razem lub wspólnie, współ, a venire to przyjść, nadejść. Convenire ma kilka znaczeń. Zjednoczyć, pasować się, zgodzić się, zebrać się. Z tych różnych znaczeń wziął się konwent, czyli zebranie, ale również konwencja, czyli coś ustalonego, uzgodnionego. Co ciekawe, po angielsku konwent oraz konwencja to jest to samo słowo. Convention. A teraz człowiek pociąg dowie się, że chcemy przeprowadzić z nim wywiad.
Wywiad? No dobra.
Czy to jest, czy to jest skład zastępczy, który się opóźnił?
Yy, Co pan uważa o komentarzach, że jest pan opóźniony?
Ja się nie śpieszę w życiu, jakby szczęśliwi czasu nie liczą, mi się nigdzie nie śpieszy, ja nie przyjmuję jakby głęboko do siebie takich, takich opinii.
Bardzo dobrze.
Swoim tempem.
Chwała imperatorowi.
Czyli wiemy,
Piąty krak idzie. Siemka. Idziemy jeszcze zakuć się w dyby i zobaczyć siebie na plakacie, że jesteśmy poszukiwani.
I to wysoką nagrodą.
O tak, co najmniej trzysta milionów, bo niżej to są już płotki, nie? To tak to się nawet nie nadaje do załogi Jąk.
O, Senshi, czy wiesz, jakby Delicious in Dungeon miało polską wersję, to jak by się nazywało? Mój pomysł jest taki. Lochy i smaki.
To jest dobre, bo zbyt dosłowne tłumaczenie nie ma sensu po prostu.
Ej. No, lochy i smoki, lochy i smaki. A jakby to było y, bardziej, że Polacy grają w D and D, to byłoby lachy i smoki.
<laughs> No w sumie.
Pozdrawiam, pozdrawiam moje, moje ekipy. Wszyscy będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. Mama Z przede wszystkim.
Prawdziwi ziomkowie będą wiedzieli, o co chodzi.
Tak.
O, jeszcze raz tak z, z gracją.
Pozdrawiam Jena.
Pozdrawiam Jena, yeah! Pozdrawiam Jena!
Uwaga, lecimy trzy, dwa, jeden. Brawo! Pięknie! Pięknie. Wasze poświęcenie nie pójdzie na marne.
Tulimy się jak pingwinki.